Czy wiesz, że ubezpieczenie domu, jakie posiadasz, najprawdopodobniej nie chroni Cię przed wszystkimi zdarzeniami, jakie najczęściej dotykają ubezpieczonych i właścicieli budynków? W tym filmie pokażę Ci, co powinna posiadać Twoja polisa ubezpieczenia, abyś mógł spać spokojnie lub wyjechać na wakacje i nie obawiać się o swój majątek. Obejrzyj film do końca. Cześć! Nazywam się Konrad Gawron i od ponad 10 lat zajmuję się tematami ubezpieczeń dla firm i osób fizycznych oraz pomocą w likwidacji szkód dla swoich klientów. Na tym kanale pomogę Ci dobrać odpowiednią polisę, aby zabezpieczała wszystkie Twoje ryzyka życia prywatnego. Zanim przejdę do sedna tego filmu, czyli tego, co musisz zrobić, by posiadać dobrą polisę za dobrą cenę, zachęcam Cię do pozostawienia nam kontaktu do siebie, abyśmy mogli przesłać Ci ciekawe opcje ubezpieczenia Twojego domu. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Zaczynajmy. Co stanowi przedmiot naszego ubezpieczenia? Przede wszystkim mury i dach Twojego domu wraz ze wszystkimi instalacjami oraz wykończeniem stałym w postaci ścian, podłóg, stałej zabudowy kuchennej na przykład i białego montażu. Jest to też przedmiot ubezpieczenia, który wymaga od nas bank. Do polisy dodajemy również wyposażenie, takie jak telewizory, ekspresy do kawy, łóżka i inne przenośne elementy mienia. W przypadku, kiedy na działce zlokalizowany jest inny budynek garażowy czy gospodarczy, musi zostać wyspecyfikowany oddzielnie na polisie. To bardzo ważne. To, o czym najczęściej zapominamy, a jest przedmiotem wielu szkód, to obiekty znajdujące się w naszym ogrodzie. Przede wszystkim ogrodzenie oraz mała architektura. Najczęstsze szkody polegają na uniesieniu elementów ogrodu przez wiatr i uszkodzenie ogrodzenia i tego sprzętu. Stąd tak ważne jest, abyśmy włączyli je do polisy. Jak myślisz, czy można ubezpieczyć od kradzieży kosiarkę samojezdną albo meble ogrodowe pozostawione w ogrodzie? Jasne, że tak. I to bardzo polecam, jeśli jesteś posiadaczem takich sprzętów. Szczególnie, że koszt tych urządzeń to najczęściej kilka tysięcy złotych. Ważnym elementem naszego zabezpieczenia jest także OC w życiu prywatnym za szkody wyrządzone osobom trzecim, na przykład w związku z brakiem odśnieżenia chodnika, szkody związane z jazdą na rowerze, czy wybicie okna sąsiadowi przez nasze dziecko. Średnia składka za ubezpieczenie domu o powierzchni 120 m2 w Poznaniu wynosi około 600 zł. Jestem ciekaw, czy Ty wydajesz więcej, mniej, czy tyle samo. Daj nam znać w komentarzach. Wracając do tematu kosztów, cena polisy zależy od wartości Twojego domu, a ta oczywiście od jego wielkości i powierzchni. Standardowo składki wahają się od 400 do 1200 zł rocznie. Nie jest to duża kwota, biorąc pod uwagę, iż zabezpieczamy dorobek całego naszego życia. Ubezpieczenie Twojego domu powinno obejmować co najmniej szereg zdarzeń, a są to przede wszystkim pożar, silny wiatr, powódź, deszcz, grad, uderzenie pioruna czy zalania w wyniku awarii instalacji, pęknięcia rury, wężyka, uszkodzenia mienia zewnętrznego, Szkody w elementach instalacji fotowoltaicznych czy grzewczych, np. pomp ciepła. Kolejnymi ryzykami bardzo ważnymi są wandalizm, czyli zniszczenie przez nieznanych sprawców elewacji budynku, ogrodzenia, instalacji czy okien oraz kradzież z włamaniem do budynku, np. kradzież elektryki, pieca, materiałów do zamontowania oraz naszych mebli. Nie zapominajmy również o ubezpieczeniu szyb od stłuczenia. Co prawda szkody w oknach zdarzają się rzadko, ale już pęknięcia płyt indukcyjnych czy szyb prysznicowych są bardzo częste. Co my, jako Twój pośrednik, jako broker dla Ciebie robimy zupełnie za darmo? To pomagamy ustalić odpowiednią sumę ubezpieczenia. Wyceniamy wartość odtworzeniową Twojego budynku, porównujemy oferty ubezpieczenia z rynku, zbieramy je i co najważniejsze, pomagamy likwidować szkody w ciągu całego okresu ubezpieczenia. Podsumowując, po pierwsze, ubezpieczamy cały nasz dom wraz z instalacjami, wykończeniem oraz wyposażeniem i budynkami gospodarczym lub garażowym, jeśli znajduje się na naszej działce. Do polisy włączamy też elementy ogrodu i ogrodzenie. Po trzecie, zakres ubezpieczenia musi obejmować co najmniej ryzyka atmosferyczne, pożar, zalanie, wandalizm, kradzież i przepięcia. Nie zapomnij o ubezpieczeniu szyb. Po czwarte, korzystamy z pośrednika, czyli brokera, który pomoże nam wyliczyć odpowiednią sumę ubezpieczenia, porówna nam oferty kilku towarzystw, zarekomenduje najlepszą z nich, a przede wszystkim pomoże nam w procesie likwidacji szkody. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny i dowiedziałeś się czegoś nowego, polub proszę ten film i zasubskrybuj nasz kanał. Jest to dla mnie motywacja, by tworzyć więcej treści poradnikowych i dzielić się z Wami swoim dziesięcioletnim doświadczeniem w branży ubezpieczeniowej. Zawsze możesz też do nas napisać lub zadzwonić. Fajne rzeczy znajdziesz również na naszej stronie internetowej gawron-broker.pl. Dziękuję za obejrzenie filmu, który dla Ciebie przygotowałem. Widzimy się za tydzień.